Słuchajcie, jakie poglądy ma w rzeczywistości Donald Tusk? Przypomnijmy, że jest to człowiek, który w czasach swoich rządów nie wprowadził żadnego programu socjalnego dla rodzin, żadnego właściwie wsparcia dla rodzin. Mówili jego ministrowie, że pieniędzy na takie programy nie ma, nie będzie. Kiedy wprowadzono 500+, no to zaczęły się ataki na osoby, które pobierają 500+, pomimo tego, że pobierają 500+ również osoby, które są bogate, w tym posłowie Platformy Obywatelskiej. I pojawiły się wówczas głosy, że 500+ zostanie odebrane. Teraz, kiedy zaprezentowana została propozycja związana w jakiś sposób też z inflacją, podniesienia 500+ do 800+, no to nagle wychodzi Donald Tusk i mówi, że no tak, sprawdźmy, wprowadźmy to już teraz, opozycja zagłosuje za tym. Więc kiedy on mówi prawdę? Wtedy, kiedy mówili, że nie mają pieniędzy i chcą to zlikwidować, czy teraz, kiedy mówi, że będą za tym głosować?